Mówią, że jak ginie tradycja w narodzie, to ginie i naród.
Taka idea przyświeca tym, którzy doprowadzili do reaktywacji zespołu regionalnego, który ponownie działa w oświęcimskich Monowicach.
Rok temu kilkunastu szaleńców postanowiło reaktywować zespół, bo muszę powiedzieć Państwu, że myśmy tańczyli trzydzieści lat temu i rok temu objechałam na rowerze osiedle i wszyscy żeśmy się zdecydowali zacząć pracę na nowo, kultyw- kultywować nasze, nasze tradycje. No myślę, że po roku potrafiliśmy się już ubrać w pełne stroje, oryginalne stroje krakowskie, dzięki ofiarności mieszkańcom osiedla i bardzo dobrze układającej się współpracy wszystkich organizacji, Koła Gospodyń, Kółka Rolniczego, Spółki Pastwiskowej.
Bratkowie, Bratkowie, który dał czadu, bo tak naprawdę rok temu postanowili, że zaczną grać, śpiewać i tańczyć i po roku widzimy wielki sukces. Także gratuluję. Tu na ręce pani przewodniczącej ten dyplom chciałem wręczyć.
A przecież ja dziewczyneczka nie zasa, nie zasa, i krakowianka popsasa, popsasa.